Firma Marad projektuje i wykonuje manipulatory oraz wózki sterowane radiowo. Bezprzewodowe sterowanie i napędy prądu stałego manipulatorów pozwalają na niezależne od sieci pneumatycznych, elektrycznych czy hydraulicznych zastosowanie manipulatorów i wózków w procesach produkcyjnych. Na filmie pokazano manipulator, który służy do montażu elementów kombajnu o wadze 1000 kg. Specjalnie zaprojektowane podwozie pozwala na zmianę kierunku jazdy pod kątem prostym i obrót manipulatora wokół własnej osi. Wykonujemy wózki technologiczne sterowane radiowo i z napędem prądu stałego o nośności do 6 ton. Wszystkich technologów produkcji oraz osoby zainteresowane zapraszamy do kontaktu w celu przedstawienia oferty i udzielenia dodatkowych wyjaśnień.